Brawo!
Jesteśmy sobie w centrum Lublina.
Tak, piękne centrum. To nawet nie jest centrum.
No nie, a ja ci zaraz zajebistą szybę pokażę.
Pozdrowienia dla Adama Schubę, który się będzie z nas schmiał.
<laughs> Myślałam wczoraj, że to jakaś dupa. <laughs> Myślałam, że ktoś tyłek. Ja myślałam wczoraj, że ktoś...
A to jest fotel!
Ja myślałam wczoraj, że ktoś tyłek wystawia przez okno i oni do mnie... Ej, mi trochę patrz, Boże!
Nie mogę. Ej, ale to nigdy tu nie byłam.
No wiem, a to już jest jego blok.
Tak?
No.
Chodźmy krzyczmy zielone cały dzień. Zróbmy mu wiochę.
<laughs> Zróbmy mu wiochy, zróbmy mu spa. Włammy mu się na Aska.
Tak.
To akurat było zabawne, powiem ci szczerze.
Kochasz Bajor? Kochasz Bajor?
Kochasz Bajor? Kocham Bajor. Wcale, że nie! Kłamiesz! No dobra, nie kocham Bajor. Jak tak możesz? To nie Bajor! Bajor siedzi pod drzwiami, ale to nie tylko. Bajor, ogarnij się. Bajor ma rozdwojenie jaźni.
Jak Smigol złap.
Ale to już te schody, gdzie my idziemy?
Myślałam, że to biegną za tym dzieckiem.
Jakim dzieckiem?
Tam wyszło dziecko. O tam.
Cześć dziecko!
Weź się przestraszy, biedak.
No, tak jak z...
Jezus Maria, to są schody! Okej, no dobrze.
Bajor i schody. Ulica Kręta. Światełko w tunelu. Bajor w tunelu. <laughs>